Tradycja na szkle malowana to ostatnie wydarzenie promocyjne z projektu lokalnej grupy działania Ziemia Wieluńska. Tym razem odbyło się ono w Wieluńskim Domu Kultury. Warsztaty artystyczne miały na celu zintegrowanie mieszkańców gminy Wieluń i gminy Biała.
Mamy za zadanie poznać mieszkańców gminy jednej i drugiej, pokazać im, co można, jaka jest misja naszej lokalnej grupy działania, czym się zajmujemy i czemu służy lokalna grupa działania, ponieważ czasem, jeśli mamy swoją stronę internetową, lecz myślę, że żywe spotkania z żywym człowiekiem, z żywymi ludźmi dają dużo większy efekt niż przeczytanie na stronie internetowej, czy no, nawet nie będę ukrywać, media są tym przekaźnikiem, ale proszę tutaj, ja dzisiaj specjalnie przyszłam wcześniej ciut, aby poczuć atmosferę, która tworzy się podczas warsztatów na szkle malowane i to, co się już tutaj dzieje z osobami, które uczestniczą w tych warsztatach, słychać śmiech i ja jestem pewna, że po takich warsztatach te osoby na pewno się jeszcze spotkają nie raz.
Na warsztaty artystyczne malowania na szkle przybyło wielu mieszkańców zainteresowanych zajęciami, a także chęcią nawiązania nowych znajomości.
Dostałyśmy zaproszenie do koła gospodyń wiejskich. Pochodzimy z Kurowa, przyjechałyśmy z koleżankami w 3 osoby. Z tej racji, że sama zajmuję się rękodziełem bardziej związanym z papierem, także takie tworzenie na szkle zaintrygowało mnie bardzo i warto poznać coś nowego, być może przekazać gdzieś dalej u nas na wsi.
Czegoś się nauczyć.
Czegoś się nauczyć.
Ja do Wielunia przeprowadziłem się stosunkowo niedawno, bo jakieś 2 miesiące temu, ale cieszę się, że są organizowane tutaj takie rzeczy i że czy LGD Ziemia Wieluńska, czy inne tego typu stowarzyszenia, że są ludzie i stowarzyszenia, które rzeczywiście chcą coś wnieść, coś wprowadzić, coś ciekawego, jakieś urozmaicenie, coś nowego dla ludzi. Bo ludzie chcą z tego korzystać, bo widać rzeczywiście zainteresowanie.
Ja przyjechałam z Bieniądzic, jest nas tutaj kilka osób. Jestem członkiem lokalnej grupy działania, stąd zaproszenie na te warsztaty. Zainteresowania plastyczne zawsze troszkę były mi bliskie, ponieważ pracowałam w przedszkolu, więc tamte umiejętności troszkę były potrzebne z racji zawodu wykonywanego. No a w tej chwili to jako rozrywka, jako miłe spędzenie czasu, no i jakieś zdobycie wiedzy i umiejętności.
Uczestnicy zajęć malowali kwiaty, anioły, pejzaże i inne motywy. Okazało się, że malowanie na szkle wcale nie jest takie proste.
Każda płaszczyzna powinna być płaska malowana, bo w końcowej fazie właśnie konturem zaznaczamy te miejsca łączące jeden kolor od drugiego. To jest właśnie ten efekt, jaki powinniśmy uzyskać. Malarstwo jest wzorowane na witrażach, prawda?
Więc dlatego tutaj ten kontur jest taki mocny i potrzebny.
Najważniejsze były miła atmosfera i dobra zabawa, które sprzyjały nawiązywaniu nowych znajomości i tworzeniu kolejnych planów.